Zostań żołnierzem News.
Witam w podcaście Biura do Spraw Programu Zostań Żołnierzem Rzeczpospolitej, przed mikrofonami Marcin Superczyński. Tym razem odwiedzamy zakłady mechaniczne Tarnów S A, w których powstaje broń, z której później korzystają nasi żołnierze. Są to między innymi karabiny B O R, T O R, U K M czy moździerze L M P dwa tysiące siedemnaście. Przyjrzenie się z bliska, jak powstaje broń, było bardzo pouczające. Od niezawodności sprzętu zależy przecież życie żołnierza i jego skuteczność, przekonywał nas reprezentujący tarnowskie zakłady Roman Uznański, konstruktor karabinu wyborowego M W S dwadzieścia pięć.
Znajdujemy się obecnie na stacji prób zakładów mechanicznych w Tarnowie. Tutaj przeprowadzamy w ramach codziennych zajęć badania zdawczo-odbiorcze, jak również badania okresowe oraz badania zakładowe naszych wyrobów.
Jakie czynności się tutaj wykonuje?
Podczas strzelań, podczas badań zdawczo-odbiorczych strzelamy z każdej sztuki wyprodukowanej przez nas broni zarówno sprawdzenia na automatykę, jak i celność, także mieć potwierdzenie, że, że broń wyszła do użytkownika w pełni sprawna, zgodna z dokumentacją techniczną.
Ile takich strzelań się wykonuje?
To wszystko zależy od cyklu produkcyjnego, natomiast mogę powiedzieć szczerze, że, że, że tutaj pracownicy stacji prób mają, mają codziennie co robić. Naprawdę są, są miesiące wzmożonej produkcji, więc tutaj wszystkie te karabiny potem przed wysłaniem, przed zakonserwowaniem, wrzuceniem w skrzynię, no, no tutaj muszą się znaleźć, muszą, muszą zostać strzelone. Dwa tunele stumetrowe, gdzie strzelamy celność i automatykę, natomiast posiadamy jeszcze osobne tunele, gdzie strzelamy armaty dwadzieścia trzy milimetry.
Każda broń, która trafia potem do żołnierza, przeszła tutaj przez to pomieszczenie.
Tak, zarówno jako samo uzbrojenie, jak i wszelkie aplikacje, takie jak zasobniki lotnicze czy zdalnie sterowane wieżyczki.
I już możemy prowadzić ogień.
Dokładnie. Damian Jarosz, Zakłady Mechaniczne Tarnów, kierownik działu konstrukcji mechanicznych.
Jesteśmy przy U K M-ie, Uniwersalny Karabin Maszynowy dwa tysiące P. Czy żołnierz, który świeżo wstępuje do Wojska Polskiego i dostanie taki właśnie karabin, czy on już tak w miarę po kilku dniach jest w stanie go obsługiwać, czy trzeba poświęcić mu znacznie więcej czasu?
Myślę, że przede wszystkim musi zapoznać się z instrukcją użytkowania. Jeżeli zapozna się z instrukcją użytkowania, będzie w stanie operować tą bronią. Tak naprawdę nie jest to trudna broń w obsłudze, tylko trzeba zwracać uwagi na pewne szczegóły, aspekty techniczne specyficzne dla tego rodzaju broni.
Kolejność wykonywania czynności to niezwykle ważne.
Dokładnie, kolejność wykonywania czynności, no i zwracanie uwagi na takie drobne szczegóły.
Waga tej broni, bo on na pewno nie jest lekki, czyli predyspozycje do korzystania z tej broni mają z pewnością ci żołnierze silniejsi.
Tak, to jest broń wsparcia, to nie jest broń szturmowa. Ta wersja, którą tutaj mamy przed sobą, to jest jedenaście przecinek dwa kilograma. Waga w zależności od tego, co na tym karabinie powiesimy, założymy. Przy czym pracujemy nad wersją lżejszą, mniejszą, bardziej ergonomiczną.
Krótszy U K M z krótszą lufą, z tego co także widzieliśmy, z inną kolbą, inny dwójnóg, także
Dokładnie, krótka lufa, dwójnóg z regulowaną długością nóżek, składany na obie strony, do przodu, do tyłu, kolba lekka, składająca się na lewą stronę, niska szyna montażowa, dzięki czemu jest, obsługa jest wygodniejsza, strzelec też nie ma tak wysoko głowy.
przeziernik, ewentualnie inne urządzenie optyczne.
Dokładnie. W przypadku nowej wersji karabinu tutaj chcielibyśmy, żeby etatowym przyrządem celowniczym był celownik optyczny. Awaryjnie będzie przeziernik z jedną nastawą do strzelania naprawdę takiego awaryjnego.
Możemy go otworzyć. Co jest w środku?
Po otwarciu widzimy zamek, suwadło, mechanizmy dosyłania, urządzenie powrotne.
Często też pojawiają się tutaj porównania do P K, prawda?
Mogą mieć takie same dwójnoki, nie oznacza, że to są te same karabiny. Inna amunicja, w P K było siedem sześćdziesiąt dwa razy pięćdziesiąt cztery, U K M wersja natowska siedem sześćdziesiąt dwa razy pięćdziesiąt jeden. Inna zasada działania, inna zasada wyłuskiwania i dosyłania.
Komu poleciłby pan tę broń?
Wszystkim. <laughs> Oczywiście nie jest to broń dla każdego żołnierza w sensie takim, że planowany pewnie jest jeden na, na drużynę. To nie jest broń szturmowa, tylko broń wsparcia. To, to po prostu ma zapewniać, zwiększać siłę ognia.
Kinga Matusik, kierownik działu marketingu i komunikacji w Zakładach Mechanicznych w Tarnowie.
Jesteśmy tutaj właśnie w sali, gdzie oglądamy najnowsze produkty, ale także te starsze produkty zakładów mechanicznych w Tarnowie. Między innymi stoimy przy moździerzu, który trafił właśnie na wyposażenie Wojska Polskiego. Co możemy powiedzieć więcej na ten temat?
Obecnie zrealizowaliśmy w terminie kolejną dostawę moździerzy. Było to dwieście cztery sztuki. W tym roku dostarczyliśmy do Wojsk Obrony Terytorialnej. W poprzednim roku dostarczyliśmy sto pięćdziesiąt sztuk. Umowa opiewa na siedemset pięćdziesiąt sztuk, także jesteśmy w połowie.
Lżejszy moździerz, nie L M sześćdziesiąt, tak jak do tej pory był na wyposażeniu na przykład Wojsk Obrony Terytorialnej, ale L M P, czyli zdecydowanie lżejszy
Jeden żołnierz obsługuje ten moździerz. Ten moździerz umożliwia strzelanie nie tylko jakby ogniem pojedynczym i z spustu, ale możemy też strzelać ogniem jakby ciągłym, gdzie mamy wysuniętą iglicę i strzelamy po wrzuceniu pocisku do, do lufy.
granatnik.
R G P czterdzieści. Konstrukcja sześciostrzałowa umożliwia nam prowadzenie całą gamą amunicji tak naprawdę. Mamy dwadzieścia pięć rodzajów amunicji. Możemy prowadzić strzelania na dystansie czterysta metrów, amunicji o niskiej prędkości wlotowej lub o średniej prędkości. Tutaj mamy zasięg osiemset metrów. I mamy amunicję tutaj odłamkową, ćwiczebną, dymną, dymną rozcaloną, zapalającą, przeciwnurkową.
Nie jest to skomplikowana broń.
Jak najbardziej jest to bardzo proste. Też samo strzelanie nie, nie sprawia problemów, bo tutaj nie mamy takiego odrzutu jak w przypadku na przykład karabinów dwanaście siedem, gdzie jednak ten żołnierz Musi już odpowiednio ustawić broń do barku, tak żeby nie doznał jakichś uszkodzeń ciała. To jest bardzo intuicyjna, łatwa w obsłudze broń.
Jesteśmy przy karabinie nowym dziecku, można powiedzieć, z zakładów tarnowskich. Karabinie, który znany był pod kryptonimem S K W.
Karabin według nowej nazwy M W S dwadzieścia pięć, karabin dedykowany dla snajperów, strzelców wyborowych oraz strzelców sportowych.
Co tutaj się znajduje?
Karabin w ukompletowaniu z lufą dwudziestocalową, z lufą akurat w tym przypadku w kalibrze sześć i pół Creedmoor. W ukompletowaniu powiedzmy, że najcięższym, czyli możliwością złożenia kolby, kolba ciężka, precyzyjna z monopodem pod spodem, dwójnóg z możliwością składania na czterdziestu pięciu stopniach w celu obniżenia sylwetki, magazynek dziesięcionabojowy, dodatkowo luneta w tym, na tym egzemplarzu Sig Sauer Tango sześć w wersji pięć trzydzieści razy pięćdziesiąt sześć, na montażu monolitycznym pochyłem dwadzieścia M O A.
Waga tego karabinu akurat w tej wersji.
To jest pięć przecinek sześć kilograma bez magazynka.
Dla kogo jest to broń?
Na pewno tutaj nie, nieuniknione jest to szkolenie właśnie ciężkie, mozolne, żeby tutaj wydobyć z tego żołnierza, strzelca wyborowego ten kunszt właśnie niezbędny do strzelania dalekodystansowego. Natomiast wiemy na podstawie różnych pokazów, gdzie jeździmy z tymi karabinami, że nawet osoby niedoświadczone, te, które miały ta-, taki karabin tego typu pierwszy raz w ręce, były w stanie razić gongi na sześciuset metrach, co spotykało się z niesamowitą radością wśród tych strzelców.
Jeśli chodzi o kaliber tutaj stosowany,
W tym egzemplarzu mamy akurat kaliber sześć i pół Creedmoor, natomiast podstawowym kalibrem tego karabinu jest trzysta osiem Winchester, czyli siedem sześćdziesiąt dwa razy pięćdziesiąt jeden NATO. Możemy tutaj strzelać amunicją w standardzie trzysta osiem, jak i siedem sześćdziesiąt dwa. Jeśli chodzi o obsługę, jest ona zbliżona, wręcz taka sama jak karabinów opartych na platformie A R, takich jak A R piętnaście, A R dziesięć, H K czterysta szesnaście, czterysta siedemnaście, więc tutaj ktokolwiek, jeśli miał wcześniej do czynienia z zachodnimi konstrukcjami, to, to, to tak naprawdę zna całą obsługę karabinu i przechodzi tylko do treningu strzeleckiego.
jak przenosimy tę broń? Mamy pasy odpowiednio dedykowane, czy mamy jakiś noszak? Jak to wygląda?
Możemy zaproponować pas nośny zarówno zachodniej, jak i polskiej produkcji. Natomiast przewidzie-, przewidzieliśmy również noszaki lekkie, jak i duże, ciężkie plecaki snajperskie, które tutaj możemy pakietować razem z tym karabinem. Przyjaznym dla strzelca miejscu jest umieszczona rękojeść napinania, ponieważ może być umieszczona po lewej lub po prawej stronie komory zamkowej, tak więc no jest tutaj do niej łatwy dostęp zarówno w postawie stojącej, jak i leżącej.
Jeśli chodzi o kolbę, oczywiście można ją składać.
Kolby możemy składać niezależnie od, od modelu, jaki zastosujemy. Są to kolby też podebrane ze standardu A R piętnaście. Kolby mogą właśnie być wyposażone w zawias to kolby składanej lub stałej, dzięki czemu cała, cały karabin jest lżejszy. Natomiast korzystając tutaj z systemu tak zwanego Milspec A R piętnaście możemy tutaj montować zarówno ciężkie kolby precyzyjne, jak i lekkie przeznaczone do karabinków szturmowych.
Jaka jest przyszłość tej broni? Czy ona może trafić do Wojska Polskiego? Czy są jakieś testy prowadzone?
Znaczy tutaj jesteśmy po badaniach zakładowych, gdzie dwa karabiny przeszły pełne badania żywotnościowe Łącznie z badaniem na strzelaniem na dużą ilość strzałów, czyli tutaj było po dziesięć tysięcy sztuk amunicji na lufę. Jesteśmy pewni tego wyrobu, karabin spełnia wszystkie normy obronne. Mamy nadzieję, że zostanie przyjęty na uzbrojenie.
A tak właśnie brzmią niektóre produkty Zakładów Mechanicznych Tarnów. Moździerze zagrają innym razem. Dziękujemy za uwagę. Marcin Superczyński. To był podcast Biura do Spraw Programu Zostań Żołnierzem Rzeczpospolitej.
Zostań żołnierzem. News.